Cześć, ziomeczki, bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, moi drodzy. Ponownie mapeczka od widza wlatuje na kanał, rozumiesz, normalnie, więc jak się cieszysz, to łapeczkę w górę oczywiście zostaw, jeżeli chcesz oczywiście więcej tej serii na kanale. Od was zależy przyszłość tej serii, czy wciąż będzie pojawiała się na kanale, jeżeli dobijemy 600 odcinka, a coraz bliżej do tego 600 odcinka. Dobra, a teraz już lecimy, oczywiście wiadomo, wszystkie social media i tak dalej, i tak dalej. Bez zbędnego pitolenia, let's go, intro! No i jesteśmy sobie na kolejnej mapeczce. Co my tutaj mamy? Nie mam bladego pojęcia, ale o, popatrz na dół. Dobra, proszę bardzo, jest mordeczka lijajowa. Tam jakieś też ogrody. Dobra, widzę, że będzie mapeczka raczej ładna. To mi się podoba. Information o autorce. Zobaczmy sobie tutaj. Ja już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już, daj mi spokój.
Nazywam się Ola, mój nick w MC to Olcia, znaczy podłoga, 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 Olcia, podłoga, podłoga, podłoga. Mam 11 lat. Uwielbiam grać w MC i The Sims 4, uwielbiam piesełki, nienawidzę pomidorów.
Ale pomidory są dobre i zdrowe, także jakby spoko. Ja też kiedyś nie lubiłem, ale może kiedyś polubisz. Lubię zupkę pomidorową i ketchup. O, to widzisz, lubisz rzeczy z pomidorów, ale pomidorów już nie. I jaki w tym sens? Ja nie wiem. Co tutaj moim ulubionym kolorem jest fioletowy. Jesteś moim ulubionym Jupiterem. To ulubiony kolor czy ulubiony Jupiter? <laughs> Nie no, drażnię się oczywiście, ja sobie robię. Dobra, lecimy. Powrót na spawn. Graj na pokojowym, używaj GM1 tylko kiedy potrzebujesz. Stawiaj spawn pointy gdzie chcesz. Nie oszukuj, możesz krytykować autorkę, ale w sposób kulturalny. Czyli mogę, ale w sposób kulturalny. Dobrze. Mortadelo z pieca wyciągnie. <laughs> To jest kulturalne? Nie wiem. Okej, tu mamy sobie ustawienie jeszcze, proszę bardzo, nie ma deszczu i te dni wypadają, stały dzień, proszę bardzo. Zacznij mapkę, witam cię na tej mapie. A, tu jest po prostu witam cię na tej mapie. Dobrze, nie ma problemu. W takim razie chyba to wszystko. Let's go. Zaczynamy mapencją. To jest drugi poziom, okej. Pierwszy to będzie parkour. Parkour master of the... No ja widzę już mi, jak będą mi parkury wychodzić, to za sobą masz spawn pointa. Dobra, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dobra, no to lecimy. Tutaj rozumiem, że to nie są spawn pointy, to są jakieś kamyczki. Czy to jest koniec parkura? Naprawdę. O, ja kojarzę, to się nazywało jakoś chyba Wipeout bodajże? Chyba coś w tym stylu, dobra. Nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, ale ojej, oj. Ja, dobra, przeskoczyłem elegancko. Dobra, to było fajne, to mi się podobało. Proszę więcej takich. A! Nie, padłem do wody! No! Wyjdę tu. Wyjdę tu, skoczę tu i wskoczę tu. I wskoczę tu i wskoczę tu. I wskoczę tu i wskoczę tu. Jest, udało się. Brawo, ukończyłeś parkour. Nie, no fajna ta druga część była. Troszeczkę bym ją rozciągnął, że tak powiem, w sensie, żeby była bardziej zaawansowana, natomiast i tak było spoko. Find the button, find the button. Tu będzie guziczek za drzwiami? Nie. Tu będzie guziczek za domkiem, dobra. Odwróć się. Okej, spawn point, podpowiedź. Guziczek jest kamienny. Okej, dobra, spawn pointik, elegancko. Bardzo mi się podoba, dobra. Guzik jest kamienny, czyli tak naprawdę może być w każdym miejscu, nawet na ziemi. Na ziemi może być na przykład, albo ewentualnie gdzieś na drzewie, nie, raczej nie.
Problemem jest to, że tu jest dużo takich wnętrz. Dobra, na lampie raczej tego nie będzie. Raczej szukamy miejsca, gdzie mógłby być ewentualnie... O właśnie, dobra, znalazłem, nie było tematu, <laughs> jakby spoko. Dropa, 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 lecimy. Proszę bardzo, poziom easy. No to faktycznie jak easy, no to pyk, do wody, nie ma żadnego problemu w ogóle, za pierwszym razem medium. Okej, za sobą masz spawn pointa, proszę bardzo, wezmę sobie, okej, dobra, widzę wodę, let's go, ała, dobra, jeszcze raz, let's go, ała, po raz drugi, let's go, dobrze, teraz się udało, okej, to jakby wszystko za pierwszym podejściem, normalnie, rozumiem, uj, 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 gdzie jest woda? Tam jest woda i to jest chyba jedna krateczka, wow, co? Czekaj, tędy? Za pierwszym podejściem w ogóle normalnie porobiony. Okej, a czemu ten poziom jest zablokowany? Niestety poziom jest zamknięty, ponieważ MC jest dziwny. Aha, ale ja chcę! Ja chcę! Dobra, nie będę oceniał cię po tym poziomie, ja chcę po prostu, daj. Nie mogę. <laughs> No ja chcę strzelanie do celu. No dobra, trudno się mówi. Déjà vu, let's go! Za sobą masz spawn pointa, poproszę, dziękuję. I uwaga. Déjà vu, na, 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 na. Nie, dzisiaj nie będę przyspieszał, spokojnie się nie bójcie. Na, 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 wow, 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 wow. Na, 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 Uuu, wydaje dziwne dźwięki, wiem, spokojnie, nie zwracajcie na nie uwagi, lecimy na pełnej! Tak, ej, zrobione, normalnie, rozumiesz, ukończone, dziękuję. Mini fabuła, uuu, okej. To brzmi ciekawie. Na mini fabule zawsze najpierw stawaj na płytce, pod którą jest czerwony konkret, a potem na płytkę naciskową, pod którą jest zielony konkret. Czyli najpierw czerwone, potem zielone. Dobrze, nie ma problemu. Postaram się zapamiętać. Okej, najpierw czerwony, czerwony, okej. Mówi Akiri. Mati, chodź do mnie na chwilkę. Tak Akiri nie mówi, ale sobie jaja robię, nie? Już idę. Też tak nie mówi, ale idę. <laughs> Kliknij po rozmowie z Akiri, ale ty, ja tu siłownię w ogóle mam, poczekaj, ja tu ławeczkę mam, ty... Kurde, dobre, podoba mnie się to, tu nawet bieżnia, wszystko jest. No to chyba to, nie? No kliknij po rozmowie, to chyba to była ta rozmowa. Nie, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, najpierw czerwone, czerwony. Wyjdziesz z Mikiełem na mały spacer. Nie mogę za głośno mówić, bo jak psy usłyszą, to będzie problem. Jasne! Kierunie, a gdzie Mikiełek jest? Halo? Halo? Najpierw czerwone. O cholera, gdzie są moje klucze? O nie, gdzie się zgubiłem? Myśli Miki. Ajajaj, to niedobrze, że zgubił klucze, ale przynajmniej trochę dłuższy spacer.
O kurde. Czekaj, czekaj, czekaj. Twoje zadanie do zadania. A, tu jest spawn wolf i Bone. Dobra, czekaj. Musimy zespawnić Mikiego. Jej! <laughs> Dobra. Twoje zadanie. Najpierw zespawnuj pieska Mikiego, potem musisz go oswoić. No to oswojony. Cała fabuła. Po wyjściu na spacer kierujesz się do parku. Będąc w nim, orientujesz się, że zgubiłeś klucze do swojego domu. Czy Ljajowi uda się odnaleźć klucze? Poszukaj razem z Mikim Shulker Boxa, w którym znajduje się dźwignia, którą musisz położyć na pomarańczowym konkrecie. No to rozumiesz normalnie, mordeczko, lecimy, dawaj. Lo. No właśnie, <laughs> trochę z opóźnieniem, ale załapał. Dobra, idziemy szukać Shulker Boxa, tak? Shulker Boxa. Szukaj Shulker Boxa, no. Szukaj Shulker Boxa. Dobra, w fontannie maybe? Chyba niekoniecznie. Spokojnie, spokojnie, znajdziemy się, nie stresuj. Dobra, czy ja mogę wychodzić poza teren parku? Czy to będzie poza terenem parku, czy to będzie stricte w parku? I don't know, I don't know. Sprawdzamy każde wnęki, wszystkie jakieś tutaj, kurcze, konstrukcje. Mogę wejść na drzewo? Nie mogę wejść na drzewo. Tutaj oświetlonko, dobra. Halo, gdzie jest shulker? Nie, nie mogę tu wejść, bo myślałem, że na drzewie to będzie, ale kurczę, nie mogę tutaj wejść. Ajajajajaj. Jak ja niby mam znaleźć tego shulkera, panie? To na pewno będzie zielony shulker, nie? I nie będzie go po prostu widać. Ty, no latam dookoła tego parku i tu nic nie ma. Jest! Dobra, mamy to, okej. Tu są, tak, jej, znaleźliśmy, chodź. Idziemy, wracamy do domu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bang! Pięknie, jesteśmy w domciu. Siadaj, ładnie tutaj patrz na parkura, bo to jest trudna rzecz. Okej, dobra, i mamy teraz kolejny, to jest znaki zapytania. Nie wiadomo, co to jest, to jest jakiś siódmy poziom. Wielki znak zapytania, I don't know. Co to jest? Deja vu, find the button, what? Ale nie, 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 no, podpowiedzi nie... Czyli to jest znajdź przycisk, ale muszę robić déjà vu. Déjà vu, szukam sobie guziczka tu. <laughs> Ej, bez kitu, to ty... Widziałem tam, widziałem, o, to. A jak mam kliknąć? Jest, kliknąłem! Kliknąłem z łódki! O! Nawet nie wiedziałem, że się da. Okej, dziękuję za przejście mojej mapki. Gabę Bodę 1, oceń mapkę i wysadź ją. Dobra, no kurczę, prosta mapeczka, króciutka, taka klasyczna, taka jaka w sumie powinna być, mi się wydaje. Jakby ja tutaj oceniam na 10 na 10. Czy wam się podobała? Napiszcie sami. Mi się tam podobała. Fajna. Nie będzie zbyt długa, ale zawsze to dodatkowy odcinek, co nie? No lepiej, żeby był więcej odcinków niż mniej, rozumiesz, odcinków. Nie wiem, co ja tu robię, jakieś kurde fiku miku na patyku, normalnie, rozumiesz. Dobra, banie, wysadzanko. I w sumie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Niedługo będzie kolejny odcinek z przechodzenia Minecraft, więcej mapeczek i wiadomo, jestem w trakcie nagrywania kolejnych dni hardcora, więc no musicie mi dać troszeczkę czasu, bo jednak trochę czasu to zajmuje. Wiadomo, jeszcze tam lewiki i tym podobne, i tym podobne, bla, bla, bla. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!